Izabela Leszczyna kompletnie nic nie robi, aby poprawić sytuację pacjentów i trudną sytuację finansową w N F Z.
Tak.
Ale za to jako lwica broni Donalda Tuska.
Ein großes Dankeschön.
Na pytanie, czy to Donald Tusk przyczynił się do przegranych wyborów przez Rafała Trzaskowskiego, oczywiście zaprzecza.
Nie wydaje mi się, żeby Donald Tusk miał jakiś udział w tej naszej przegranej. To zaangażowanie premiera Tuska, marsz.
To jest wręcz moja obsesja.
No, a jak wy uważacie? Przypomnijcie sobie rozmowę o Murańskim
Jacek Murański, postać znana.
oraz inne występy Tuska. Panie Donaldzie, panie Izabelo, oczywiście, że Donald Tusk się do tego przyłożył, bo ten rząd to jest jedna wielka kompromitacja i ludzie chcieli wam też pokazać po prostu czerwoną kartkę.